Witam wszystkich. Dzisiaj biorę się za sprawdzenie silnika, który dostarczył mój przyjaciel z Zakopanego Andrzej. Numer silnika podany celowo. Silnik jest po remoncie. Coś się z nim działo, coś się grzał, coś kopcił. No, gaźniki są jakie są zamontowane, ale mniejsza o to. Przechodzimy do podstaw. Sprawdzam sobie sprężanie silnika, jakie jest, żeby po prostu się nie napracować. Po co rozbierać taki silnik i tak dalej. I tak będzie teraz stał w takiej kompletności jak jest. Ale zobaczymy po prostu, jakie mogą być koszty naprawy takiego silnika. Różnica 1 bar między dwoma cylindrami. Lewy 6, prawy 7. Po próbie olejowej urosło nam o litr, więc stwierdzam góra do roboty tak zwana, czyli głowice do roboty. No tutaj głowice akurat nie mają nic z tym wspólnego. Górą nam ucieka, ale tutaj ucieka nam przez zawory, bo przez to rozumiemy, że góra, bo urosło tylko 1 bar po wstrzyknięciu oleju. Więc dół jest niby w porządku, aczkolwiek zobaczymy po zdjęciu i pasowanie jakie jest, ale jest wystarczający, a trzeba zobaczyć górę. No zawory niestety tutaj w tym przypadku zostały podparte. Odma, widać, że nowa, zrobiona na fasolkę, jakiś o-ring wsadzony na klej, zupełnie niepotrzebnie. Odma wykazuje luz. No, widać koło rozrządu w miarę w dobrym stanie, słabo domyte, ale mniejsza o to. Luz na zaworach, dekielki na jakimś białym silikonie. Ustawiamy sobie mijankę, sprawdzamy sobie luz. Nie ma luzu w ogóle, zero luzu, zawory podparte, więc to mogło być przyczyną niskiej kompresji.
Brak luzu na zaworach. Teraz drugi robimy.
To samo jest na prawym i na lewym, zawory są podparte.
Nie ma luzu. Zawory podparte.
Przekopałem, wiadomo, na mijankę, ustawiłem zawory. No i co się stało po ustawieniu zaworów? Tu, gdzie mieliśmy 6, mamy teraz 7. Tu, gdzie mieliśmy 7, mamy 8 bar. Wniosek jest taki, że uciekało nam przez zawory, a po prostu no, silnik jest w takiej kondycji, a nie innej. Więc myślę, że tutaj skończy się na zrobieniu samych cylindrów i głowic. To tyle. Pozdrawiam. Cześć.